Interesujące nas dziś liczby to cztery, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, czterdzieści jeden i czterdzieści cztery.
Hmm.
Darku, masz to?
Po... Połowę Polaków właśnie zdenerwowałeś, bo szóstki znowu nie będzie. Mam to, mam to rzeczywiście, po pierwsze tutaj oficjalnie bezalkoholowo gratulacje dla Polonii Bydgoszcz za pierwsze miejsce po rundzie zasadniczej. Można powiedzieć, że formalności w tym meczu stało się zadość, ale no pytanie właśnie, jakby to było z tą Bydzią, Patryku, już dworowaliśmy sobie trochę, przepraszamy za to, w meczu Gdańska z Krosnem, że w zasadzie z tych trzech pierwszych zespołów to w zasadzie no na pewno nie Bydgoszcz jedzie póki co po Ekstraligę. O co nam chodzi w tym?
Ja, ja to czasami zastanawiam się, czy to, to taki jest y, zabieg, wiesz, jakby mm, wink wink dla, dla, dla naszych słuchaczy, oglądaczy, czy ty po prostu unikasz konfrontacji i uważasz moje różne y, rzeczy, które się wydostają z moich ust, że y, objaw jakiegoś takiego dziw, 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 dziwactwa i po prostu zmieniasz temat.
No, no. Ja połowę tego, co ty mówisz, cytować <laughs> nie mogę.
Y, ja też gratuluję LANDSHUT Devils za to, że zajęli czwarte genialne miejsce, a te liczby, które wymieniłem, to są um, miejsca tych sklasyfikowanych zawodników Landshut, którzy właśnie takie miejsca mają w, w tej tabeli statystyki statystycznej, czyli tych biegopunktówek, więc mamy naprawdę odległe miejsca.
Mm.
Po czwartym Kaju Hugenbecku dopiero z dwudziesty pierwszy jest Berger, dwudziesty ósmy jest Blodor i trzydziesty drugi, potem czterdziesty pierwszy i czterdziesty czwarty, a tak wysoko zajechali, więc naprawdę e, to jest kolektyw e, i to też taki utkany z tych zawodników, którzy to gdzieś tam w czołówce nie siedzą, ale ostatecznie jak się zebrać, a patrząc na to, że drugi najlepszy junior ligi, czyli Blodorn, ma za partnera Bachubera, który ma jeden jeden, akurat tego dzisiaj nie pokazuje, ale to jest naprawdę bardzo mocna para juniorów i to pokazuje, że nawet składając ten zespół z tak no, mocno przeciętnych, jeśli chodzi o średnią zawodników, to mamy naprawdę mocny zespół, który wygrywa siedem meczów i przegrywa siedem w tej rundzie zasadniczej.
Dymitri, tak. Mm. Mm. Otóż to, zapraszamy oczywiście wszystkich do wsparcia naszego kanału. Dajcie nam lajka, subskrybujcie nas, polecajcie, to nam naprawdę pomoże dotrzeć do algorytmów, żebyśmy dojechali już niedaleko, już niedługo brakuje do tysiąca na platformie Y T.
Natomiast jeśli chodzi o ten mecz, Patryku, to w tej Bydgoszczy zwycięskiej dobry mecz, tak naprawdę dobry, pojechali tylko i wyłącznie ci najmłodsi, to no można z wyjątkiem Koniecznego, bo Konieczny może rewelacji jakiejś nie pojechał, ale jednak był widoczny, nie odstawał dzisiaj, to nie był ten Przemek, co z całego poprzedniego sezonu. Michajłow i Przyjemski, a tak naprawdę właśnie ten trzon, na którym niby ma się zakładać ten zespół. Tak cirka istnieje, można powiedzieć. No słuchaj, w Bydgoszczy gdyby nie piętnaście punktów Przyjemskiego, gdyby nie pojechał w tym meczu, to by zrobili z Łodzią na, u siebie trzydzieści jeden punktów. Nawet gdyby Wiktor jako zwykły junior zdobył pięć, to i tak jest przegrana. Z Gdańskiem zrobiliby trzydzieści siedem punktów. Tutaj zamiast czterdziestu ośmiu byłoby trzydzieści pięć. Bonusa nie liczę. A nie, bonusa nie miał. To, to, to też nie liczę.
No właśnie, tutaj w ogóle ja myślę, że w ogóle nie, nie, nie zależało jednak tym miejscowym na bonusie, bo jak wiemy, wypuścili w tych biegach nominowanych dwa razy juniorów, dwa razy pojechał Wiktor Przyjemski, raz z Głogowskim Bartoszem i raz z Przemkiem Koniecznym właśnie. Mówisz o Koniecznym a propos tego sezonu, bo trochę myślę, że to tak dawno było, on zero sześćdziesiąt chyba sześć ma średnią w tym sezonie, dużo niższą niż w zeszłym, a to ostatni, a to ostatni seniorski, więc całkiem nieźle to wyglądało, te trzy punkty.
Mm. No tak.
Ale tak jak mówisz, no Wiktor robi taką robotę w tych ostatnich meczach, że no tak jak dzisiaj widzimy, nie ma żadnego zawodnika poza nim, który zrobiłby nawet, no okej, no, zrobiłby nawet z, z bonusami dwucyfrówkę. Fakt faktem, no, najbliżej tego był Bierek, który miał dziewięć punktów i pewnie by tą jedynkę dowiózł. Tak, i, i za to oddany bieg juniorom, to się chwali oczywiście chłopakom, ale to i tak by był jeden zawodnik tak naprawdę, gdyby nie to. Um, a, a Wiktor niepokonany w czterech swoich pierwszych startach, nie wiem, dwudziestu iluś czy nastu przed tym biegiem piętnastym był niepokonany, a tutaj niestety przywieziono go na pięć jeden, to musiał mocno to przeżyć, bo, bo już jest, jest w takiej formie teraz w tej pierwszej lidze, jak Zmarzlik w Ekstralidze chyba. No on jest, ma starty, te pierwsze chyba dwa czy trzy biegi to wygrywał z czterdziestoma, pięćdziesięcioma metrami przewagi i to nad najlepszym Kajem Huckenbeckiem nawet.
Tak.
Masakra, co on robi teraz.
To jest najlepszy Polak, do ile dobrze pamiętam, w, w eWinner pierwszej lidze. Sprawdź mnie, Patryku, ale chyba jest najwyżej, jest w czwartym miejscu?
Tak, tak. Yy, tak, bo on teraz po tym yy, na piątym, bo wyprzedził po tej kolejce yy, właśnie Buczka.
Buczka, tak jest. W takim razie Bydgoszcz, kochani, Kenneth Bjerre podnosi się, podnosi chłopina, ale jeszcze do końca się nie podniósł. To dziewięć punktów w czterech startach z jednym odpuszczonym. Daniel Jeleniewski cztery jedynki, czyli prawie tak jak końcówka meczu z LANDSHUT. Tam były trzy, o ile dobrze pamiętam, ale też po tym rozcięciu głowy Daniel to jeszcze nie ten, którego potrzeba mocno, a za którego punkty i cuksy zgarnia właśnie Wiktor Przyjemski. Matej Zagar pięć plus jeden.
Pytanie, co się stało, czy ten defekt właśnie to potem przełożył się na tę zerówkę w drugim biegu, ale w por- potem w kolejnych dwóch startach już niepokonany. Olek Michajłow siedem. Całkiem przyzwoity występ poza tym jednym zerem. Adrian Miedziński, nie wiem, niby sześć plus jeden jest, ale poza tym jednym wyskokiem bodajże był to bieg szósty. Zaraz mnie poprawisz, Patryku, gdzie zdobył trójkę, to raczej się nie pokazał w tym meczu prawie w ogóle, chociaż tam było też pięć jeden z jego udziałem. Wiktor Przyjemski, odebrany w końcu kolejny być może komplet w ostatnim jego starcie w piętnastym, wystąpił w oba, obu nominowanych. No i Przemek Konieczny trzy jedynki, trzy punkty. Bartosz Głogowski nie chciał, żebyśmy sobie z niego dworowali, więc mu pozwolono raz w tym meczu pojechać.
No niestety ja tutaj mhm, muszę stwierdzić, że ten Zagar to, to nawet na te pięć plus jeden nie zasłużył, bo jak dobrze wiemy, to jednak tę, tą pierwsze, pierwszą swoją trójeczkę, e, znaczy tą, tą jedyną tak naprawdę, e, nie, przepraszam, tą, tą dwójkę z bonusem zdobył z, z jadąc na Blodorna, e, kiedy to Norik osamotniony przez to, jak to pięknie, bajecznie wjechał w taśmę e, Dimitri Berger, który nie zdążył po wymianie motocykla i nie, nie dał rady wyhamować przed taśmą i zerwał i nawet ja tak, ja, ja tak się zastanawiałem, czy on czasami się nie zatrzyma i nie zapyta, ale teraz jakie są przepisy?
No i punkcik. Mhm. Tak. I zirytował.
Przecież ja dojechałem, proszę tam wertować.
Mm.
Ale jednak no, pokłonił się tutaj, posypał głowę popiołem i, i jednak pojechał do, do tego mm, parku maszyn, w którym już stał już załamany pan Sławek Ryją, którego ładnie wyłapała kamera, jak opuszczał głowę w dół po tym wydarzeniu, ale i, i tutaj właśnie taki mocny senior booster miał a propos tego meczu biegu, więc tak naprawdę ten dwunasty bieg, gdzie wygrał z Kajem Hugenbeckiem, tutaj można powiedzieć, że tutaj to jedyny bieg, który mu dzisiaj wyszedł.
Mm.
No Bierre niby źle nie wyglądał, bo średnia powyżej dwóch, ale jednak no, u siebie tylko jedna trójka, jednak dał się za bardzo chyba wyprzedzać i, i za, za dużo tracił w tych biegach, w których przejeżdżał jako drugi.
Mm.
Um, a Przyjemski, tak jak mówimy, klasa sama dla siebie. Miedziak, nie wiem, czy on się trochę podreperuje przed tymi playoffami. Już to lepiej wygląda niż w ostatnich meczach, tym bardziej, że Oleg Michajłow też robi bardzo ważne punkty i tutaj niesamowita walka, bo to tak jak mówiłem przed tobie, przed meczem wyszło mi, że jest dwanaście mijanek, ale już pierwszy bieg, w którym nie było jeszcze mijanek z udziałem właśnie Michajłowa, gdzie gonił pięknie Berger jego osobę i nie dogonił, bo świetnie się bronił.
Mm.
To pokazał właśnie tego zęba, że, że naprawdę nie ma co szukać zamiennika na przyszły rok, tylko jednak ten rocznik dziewięćdziesiąt dziewięć może i w przyszłym roku jechać jako U dwadzieścia cztery i znakomicie to, to wyglądało. No i ostatecznie, jak zaraz przejdziemy do mm, drużyny przyjezdnej, nie wiadomo jakby to było, gdyby nie właśnie ten Berże, który był w niesamowitym sztosie dzisiaj, e, i Ris, który no wiadomo jak mocno uderzył w tą bandę, e, to, to, to co by tak naprawdę się stało z tą Polonią Bydgoszcz, bo naprawdę ona nie jedzie rewelacyjnie i jeszcze będziemy dzisiaj mówić o Zielonej Górze. Ja, moim zdaniem teraz coraz bardziej wilki wyrastają na, na faworyta tych playoff.
No, ta Bydzia mi trochę przypomina, chociaż nie można tego jeden do jednego porównać, Lublin, bo myśmy już piali od dawien dawna, że jak ta juniorka nie zaskoczy na wyjazdach w tym Lublinie, to w końcu się potknął i tak też się stało. Nie to, że my mieliśmy rację, ale też nie myliliśmy się. Natomiast tutaj to też na przyszłość, można powiedzieć, fajnie wygrana jest w rundzie zasadniczej, ale czy to wystarczy? Czy to z Kinanem Ru Krosno na przykład to będzie to samo, bo jeszcze Lebiedew dojdzie, to być może ta przerwa mu posłuży. Przemek Konieczny, tylko dodam, dwa razy pokonał Bachhubera, raz Kaja Huckenbecka, kiedy to Kaj zrobił zero właśnie, więc to jest, można powiedzieć, bardzo godne odnotowania, a już ci, którzy nie pamiętają przepisów, to tylko przypominamy, że trzeba stać nieruchomo już przed taśmą w momencie upływu i być przygotowanym do biegu w momencie upływu czasu, a tak to Berże zirytował nawet pana podprowadzającego.
Kai Huckenbeck piętnaście plus jeden, ale aż w siedmiu startach, bo i Z Z K za Hudsona, Hudsona, Hansena, który nie pojechał w tym meczu, tak samo jak Kim Nilsson, też o tym mówiliśmy, więc naprawdę ubogo dzisiaj wyglądała te nazwiska drużyna przyjezdnych, a ten wynik wykręcili niezły i to nawet licząc do trzynastego biegu, tak powiedzmy te trzydzieści pięć punktów do trzynastego, potem byli juniorzy, chociaż Przyjemski to jest no, król w tym momencie, więc ciężko tutaj uznać, że, że tutaj było jakieś osłabienie w tych juniorskich, w tych biegach nominowanych, ale Głogowski i Konieczny raczej by nie pojechali, tak? A Niedermayer, który zastępował właśnie jako U dwadzieścia cztery w tym momencie Hansena, Młodziak zero i upadek, generalnie dwa razy upadł, ale raz się zebrał <laughs> i, i do tego Rumaka jednak dociągnął do mety, to zero wykręcił. Ris, który, tak jak mówię, świetnie kąsał, bardzo ładnie to wyglądało na dystansie, szczególnie też ścigał Jelenia w jednym z biegów. Jedna mijanka przynajmniej była w jego wykonaniu bardzo ładna. sześć plus dwa w pięciu i potem to wykluczenie.
Hmm.
No z jego winy, ale no nie wiadomo, co tam się stanie. Co tam z tą jego nogą, bo widać było, że leżał tak na niej i gdzieś tam za nią łapał. Z Z K za Hansena dzisiaj siedem punktów, no tak mocno przyzwoicie. Berger, przegenialny też mecz, można powiedzieć, gdyby nie te wykluczenie, no szkoda, bo, bo naprawdę nie wiadomo, co by się stało z tym Bydzią, jakby, jakby Francuz dojechał na ten start, zatrzymał się tam i potem wystartował równo, bez drgania na starcie.
Mhm.
A, a tak to ma trzynaście w sześciu startach. Norik Bledorn, kolejny świetny mecz młodego, na bardzo trudnym terenie, osiem punktów i też niesamowita walka. Kilka pozycji stracił, ale czasami wyskakiwał na pierwszym miejscu i naprawdę się mocno trzymał, więc z meczu na mecz ten rocznik dwa tysiące cztery rośnie na e, niesamowitego jeźdźca na przyszły rok, więc tutaj będzie pociecha, a kto wie, co pokaże jeszcze w playoffach. No i Erik Bachhuber, jak nie, jak nie on w tym sezonie, przynajmniej w tej drugiej części, trzy zera, a średnio ma jeden jeden, więc mocno poniżej oczekiwań i tego, co można było się spodziewać.
To jest naprawdę bardzo dobry wynik, jak na bycie tak mocno osłabionym, bo tutaj brak jest de facto dwóch zawodników, no dwóch i tam jedna dziesiąta, jeśli chodzi o ten jeden e, ostatni występ e, oczywiście Risa. Tak, Ris wiele, o wiele więcej robił tutaj dobrej roboty niż, niż tych punktów w tym meczu, chociaż dwa razy po pięć jeden udało mu się wygrać. Była, miał bardzo dynamiczną sylwetkę, ale właśnie jeździł w kratkę. Zresztą tak naprawdę wszyscy trochę w tą kratkę jeździli, bo i nawet Kai Huckenbeck miał wpadki takie jak, no może z Przyjemskim to mu nie policzę jako taką, ale Konieczny, Miedziak, Zagar, z nimi de facto mu się przegrało. Chociaż mówię, to były dwójki i trójki bez tego zera, więc tutaj w ogóle nie można mieć wątów, natomiast Blodorn to był największy kozak, bo raz, że Berże w ogóle widać, że wraca na swoje kąty, bo przecież jeździł już w Bydgoszczy, tak to z niego zrezygnowali.
Mhm.
Szkoda, natomiast to była kapitalna postawa wtedy tego zawodnika i tutaj pięknie się na niego oglądało. Ris tak samo widać, że po tej dużej chodził, ale to Blodorn, Blodorn, przepraszam, robił tutaj najlepszą robotę. W pierwszym biegu w swoim starcie juniorskim nie miał szans z Przyjemskim, potem wdał się w przepychankę z nim w pozytywnym tego słowa znaczeniu w ósmym biegu i przegrał ją. I potem kapitalny pojedynek, właśnie czternasty, chyba najlepszy bieg tego meczu, gdzie się bodajże trzykrotnie cieli, Patryku?
Tak jest, tak. Na samym końcu Przyjemski wyprzedza, ale też jeszcze w trakcie i Przyjemski, i Blodorna, i Blodorn Przyjemskiego, i potem jeszcze właśnie Wiktor, Wiktor, więc no niesamowite show zrobili właśnie w tym czternastym biegu.
Mhm.
Też jedna mijanka była potem w biegu piętnastym, ale tam akurat Kaj wyprzedzał Przyjemskiego, ale tak jak mówisz, no i Berże, i, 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 i Blodorn to mogą być naprawdę silne elementy tej układanki pana Sławka Kryjoma na te play-offy. Chociaż moim zdaniem będą jechali z tą najcięższą w tym momencie tą grania drużyną Wilków Krosno, ale kto wie, no, pierwszy mecz u siebie, zobaczymy, jak to będzie.
Zobaczymy, jak to będzie. Na dziewięć zwycięstw indywidualnych, cztery tutaj Wiktora Przyjemskiego, czyli Zagar, Bierę, Miedziński, no i tego i ten jeszcze Michajłow robią razem łącznie pięć. Tak to się póki co kształtuje. This is Sparta na ten moment. Patryku, komu tutaj dajemy dzisiaj zestaw do golenia i talony na paliwo?
Podobno paliwo drogie.
E, wiesz co, ja, ja... <laughs> No, podobno u was nie? Dalej te galony to za pięćdziesiąt centów?
Ja nie mam samochodu, więc...
Aha. No, czasami, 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 coś, czasami coś tam wypożyczasz, to myślałem, że, że może wiesz.
E, to...
Um, to tak naprawdę to nie wiem, myślę tutaj nad... Chociaż Berger, tak jak mówisz, on jednak przyjechał do siebie, więc chyba Blödorn za tą y, niesamowitą walkę i za, za to, że się y, kulą nie kłaniał dzisiaj, więc y, dla niesamowitego Norika, żeby tak trzymał dalej.
Tak, a ja dla Erika Lisa oczywiście y, zestaw kostek y, brukowych tym razem. Za, za, za to po prostu, żeby ten chłop się nie łamał, żeby wrócił szybko i pomógł temu zespołowi, bo y, wszyscy się myśmy mylili kolektywnie a propos Landshut y, i ich szans, a oni nas tutaj pięknie wyprowadzają z błędu. Nie wiem, czy musimy tutaj strasznie o pokorę teraz błagać, bo no po to jest ten program, jak się ma na YouTubie, że można o takich rzeczach gadać, niekoniecznie przepraszać, <laughs> jak się to nie spełnia. Następne mecze, ćwierćfinały. Oczywiście twój Gdańsk, już mówiliśmy o tym, Patryku, ale powtórzymy się, jak nie widzieli poprzedniego odcinka, jedzie z Bydgoszczą, a Devils podejmują Wilki Krosno.
No, ja się tutaj tylko powtórzę z tego poprzedniego odcinka, że um, uważam, że jest stać Gdańsk na remis u siebie, jak się Wiktor nie wyśpi i trochę punktów odpuści, bo naprawdę oni nie wyglądają strasznie mocno w tym momencie. No ale to play-offy teraz wszystko resetujemy, więc zobaczymy, jak to się będzie układało w, w tych play-offach. A Devilsi myślę, że czterdzieści siedem czterdzieści trzy, jeśli będą w optymalnej formie, jeśli Riz wróci, Nilsson zapowiadany i Hansen, to myślę, że mogą to zrobić z lekką zaliczką jechać do Krosna.
Hmm. Żeby było ciekawie i żebyśmy jednak mogli mówić tym naszym biednym, żądnym władcom żużla, że jednak sześcioosobowa grupa playoffowa ma sens, to mam nadzieję, że Gdańsk zrobi to z Bydzią dwoma punktami, ale jednak, żeby to nie było jechanie na jak na ścięcie do Bydzi na rewanż, natomiast Landshut Devils myślę, że czterdzieści osiem do czterdziestu dwóch. Krosno wydaje mi się najmocniejsze z tych wszystkich zespołów, ale to jednak jest zespół, jeżeli, ale to pod warunkiem, że wrócą zawodnicy, a nie, że będziemy znowu jechali w kratkę dwoma czy trzema. Jeżeli będzie dwoma, trzema, no to myślę, że Wilki nawet z tym Ru, kto wie, czy nie zakręcą się wokół wygranej.
No ale pamiętajmy właśnie, że ten Berże jest i ten Kaj, który dzisiaj jak wystrzelili, to naprawdę lecieli na początku stawki, to mocno zawstydzali tych miejscowych bydgoszczan, więc no tym bardziej u siebie pewnie pojadą. Kochani, patronite kropka p l łamane na Park Maszyn, tam zapraszamy do wsparcia nas. Park Maszyn na Twitterze, na Instagramie, Maszyn Park na, na Facebooku, to są nasze konta socjalne i tam zapraszamy do kontaktu i tyle ode mnie na dziś, lecimy dalej.
Lecimy dalej z kolejnymi odcinkami. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia już za dwa tygodnie.
Pa, pa.